Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa niech będzie z nami wszystkimi. Amen. Boże Słowo wyznaczone na niedzielę dzisiejszą czytam w Psalmie 126. Pieśń pielgrzymek. A gdy wywiódł z niewoli uprowadzonych z Syjonu, byliśmy jak we śnie. Wtedy usta nasze były pełne śmiechu, a język nasz radości. Wtedy mówiono wśród narodów: Pan dokonał z nimi wielkich rzeczy. Wszelkich rzeczy dokonał Pan z nami. Przeto byliśmy weseli. Odmień, Panie, losy nasze, jak strumienie w ziemi południowej. Ci, którzy siali ze łzami, niech zbierają z radością. Kto wychodzi z płaczem, niosąc ziarno siewne, będzie wracał z radością, niosąc snopy swoje. Panie Boże, tak dziękujemy Ci za Twoje słowo, za tą pieśń. Panie, pozwól nam rozumieć, pozwól, abyśmy mogli i my odczuwać radość i pokój w Tobie. Amen. Chciałbym zacząć od takiej osobistej historii. Zdarzyło mi się, że ktoś tam o mnie mówił jakieś złe rzeczy. Taką naturalną reakcją jest, że zaczynamy się bronić. Mówimy naszym znajomym, że to była nieprawda, że to było fałszywe. Ale co to z nami robi? Ja zauważyłem i to z przerażeniem obudziłem się w nocy. I to było w momencie, kiedy w dobrej wierze byliśmy u naszych dzieci, no i naszej córce i zięciowi mówimy o tej sytuacji. W nocy nie umiałem spać. Kręciłem się, myślałem o całej tej sytuacji i tak naprawdę przyszła mi taka refleksja, że tak naprawdę przez to, że ja innym mówię o tym, staję się niewolnikiem tej osoby. Że nie potrafię nie myśleć o tej osobie i o tej sytuacji.
I dopiero po takiej dłuższym miotaniu się ze sobą przeprosiłem Pana Boga. Powiedziałem: Panie Boże, pomóż mi nie uzależniać się od tej sytuacji i od tej osoby. Zacząłem się modlić i błogosławić tę osobę. Zasnąłem i od tego czasu jakby 50 kilo mi spadło z serca. I można by pomyśleć, co ta historia ma wspólnego z tym psalmem. Ale tak naprawdę w całym naszym życiu chodzi o to, czy my sobie dajemy radę z tym grzechem, który próbuje nas usidlić. Bo w pierwszym momencie człowiek myśli, że będzie mi lżej, jak innym powiem, jak ja się czuję z tym wszystkim. Ale nie myślimy, że to tak naprawdę nas związuje, nam zagraża. Nam jest z tym źle. I tak naprawdę przez całą historię zbawienia Pan Bóg próbuje nam pokazać, że grzech jest czymś, co nas usidla, co nas zniewala. I w tym wszystkim czytamy piękny psalm, który był szczególnym psalmem, bo pieśni pielgrzymek to były pieśni, które Żydzi znali na pamięć. <clears throat> Bo to były pieśni, które się śpiewało, idąc na pielgrzymkę 3 razy w roku do Jerozolimy. I od dzieciństwa oni znali tę treść. Ale oni mieli zupełnie inny kontekst, słysząc te słowa. No bo dla nas to jest taka piosenka fajna o radości, o tym, że fajnie by było, jakbyśmy, nawet jak siejemy z trudem i we łzach, żeby zbierać w obfitości i w radości. Ale kiedy popatrzymy na myślenie Żyda o tej pieśni, możemy zobaczyć dużo szerszy kontekst. Bo tak naprawdę jest tutaj mowa o bardzo trudnej sytuacji w życiu Izraela. Kiedy oni właśnie nie ufali Panu Bogu, nie reflektowali się, nie przychodzili do Boga, nie rozmawiali z Nim o tym, że grzech ich osacza i usidla. Oni szukali sojuszy z Egiptem, z Syryjczykami, z różnymi innymi, szukając rozwiązań siłowych, zamiast zaufać Panu Bogu.
I tak naprawdę jest tutaj mowa o momencie, kiedy oni wracają z niewoli. Ale zanim się znaleźli w tej niewoli, odeszli totalnie od Pana Boga. Dobrze wiemy, jak Jeremiasz prorokował, że za karę, że odeszli od relacji z Bogiem, pójdą do niewoli na 70 lat. I najlepiej mamy to opisane w życiu w proroctwie Daniela. Bo on jakby jest takim pośrednikiem w tej całej sytuacji. On jako gdzieś może 15-latek został jedną transzą z tymi niewolnikami wywieziony do Babilonii. I można by było powiedzieć, no cóż może niewolnik w obcym państwie przy władcy, który władał ówczesnym światem. Ale właśnie Daniel jest dla nas tym przykładem Bożego działania, Bożego myślenia. Izrael chciał militarnie wyzwolić się, ale trwał ciągle w grzechu. A Bóg chciał im pokazać, że to Bóg jest tym, który chce ich wyzwolić. I może to wyzwolenie dać. Ale oni mają nawrócić się, zreflektować, że źle robią, prosić o przebaczenie. I dla mnie to jest niesamowite, bo Daniel jest tym wyrazicielem. W księdze Daniela mamy cały jeden rozdział, gdzie on modli się, prosi Boga o przebaczenie tego wszystkiego. Wstawia się za tym narodem. Kochani, i dzieje się coś niesamowitego. Bo tak naprawdę oni, będąc w niewoli, nie mając żadnych możliwości, dochodzi do sytuacji, że to Bóg zaczyna ingerować. Bo widzi ich przemianę, widzi ich upokorzenie. I w niesamowity sposób to Bóg używa kolejnego władcy Cyrusa i kolejnych władców już perskich, że tak ich przekonuje, tak nad nimi pracuje, że to oni sami dają dekrety i dają pieniądze i wysyłają tych Izraelitów z powrotem do Ziemi Świętej. Pamiętamy, że w trzech transzach niewolnicy byli wzięci z Jerozolimy i w trzech grupach wracali. I możemy o tym czytać w księdze Nehemiasza, <clears throat> Nehemiasza, Ezdrasza i no księgi nie ma, ale trzecim tym takim przywódcą był, a teraz mi uciekło. Nieważne, było ich trzech. Ale kochani, dla mnie to jest niesamowity przykład. Bo zwróćcie uwagę, my ciągle próbujemy siłowo pewne rzeczy uzyskać. A Pan Bóg przez tą historię pokazuje, że to On chce zwyciężyć. Chce użyć też obcych wrogów, obcych panów. Chce nam błogosławić. Ale czy my bardziej ufamy sobie samym, czy ufamy Bogu i dajemy się prowadzić? Mając świadomość, że to, czego Bóg oczekuje, to jest właśnie to, żebyśmy nie dali się zniewolić grzechowi. Bo tak naprawdę, dając nam przykazania, chciał nas ochronić przed złym myśleniem. Chciał, żebyśmy byli wolni. Wolni przede wszystkim od grzechu. Bo grzech powoduje, że jesteśmy oddzieleni od Niego. I Żyd, idąc na pielgrzymkę, śpiewając ten psalm, ma tą świadomość, że kiedy on mówi o tym, że Pan dokonał z nami wielkich rzeczy i o tym będzie się mówić między narodami, że wszelkich rzeczy dokonał Pan z nami. I to jest powód do tej radości. Ale właśnie chodzi o to, żeby zaufać. Nie polegać na własnej sile i mądrości. Ona też jest ważna. Ale pamiętać, że tym, który chce nas uwolnić, który chce dać nam szczęście i radość, jest sam Bóg. Obyśmy potrafili w ten sposób myśleć. Obyśmy, czytając ten psalm, mieli z tyłu głowy tą historię i wiedzieli, że tak naprawdę każdego dnia toczymy taką walkę. Czy wybieramy to, do czego Bóg nas zachęca? Czy dajemy się uwikłać w różne rzeczy? A Bóg w Jezusie Chrystusie jeszcze dobitniej nam to potwierdza, że zrobił wszystko, żeby nas uwolnić od grzechu, żeby nas przywrócić do relacji z sobą. I obyśmy czuli się zachęceni, abyśmy idąc w kolejny tydzień nie dali się zadusić wszystkim informacjom, wszystkim negatywnym rzeczom. Ale potrafili zaufać, że Pan Jezus powiedział: ja zwyciężyłem świat. Ja już dokonałem tego, co trzeba było. Zaufaj mi i krocz ze mną. Bo to jest jedyny sposób, żeby zachować pokój i radość w tym dzisiejszym niełatwym świecie. Czytajmy te psalmy i myślmy o tym, jaki jest Bóg, który do nas te słowa mówi i co On wszystko dla nas uczynił. Amen.